Pierwszy model teoretyczny gwiazdy neutronowej został opublikowany w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym przez Roberta Oppenheimera i George'a Michaela Voelkela. Zgodnie z tymi modelami zewnętrzna warstwa jest bardzo cienka i składa się z ciężkich jąder zanurzonych w oceanie elektronów. Skorupa wewnętrzna zawiera coraz większą liczbę wolnych neutronów, nadciekłych neutronów oraz relatywistycznych elektronów. Wnętrze gwiazdy neutronowej jest zdominowane przez nadciekłe neutrony z niewielkim udziałem nadprzewodzących protonów i zdegenerowanych elektronów. Sam rdzeń gwiazdy nie jest raczej ciałem stałym. Jego dokładny skład i stan skupienia wciąż pozostaje przedmiotem badań. Szacuje się, że gęstość w jądrze gwiazdy neutronowej o masie jeden przecinek cztery masy naszego Słońca wynosi około dziesięć do potęgi osiemnastej. Jak widać, fizyka i chemia gwiazd neutronowych jest fascynująca. Obiekty te rotują również niezwykle szybko. Wynika to z zachowania momentu pędu podczas kolapsu gwiazdy macierzystej. Jądro, które przed kolapsem miało rozmiar kilkudziesięciu tysięcy kilometrów, zapada się do zaledwie dziesięciu do piętnastu kilometrów. Skurczenie objętości przy zachowaniu momentu pędu skutkuje ogromnym wzrostem prędkości obrotowej gwiazdy neutronowej. Te małe kosmiczne potworki posiadają także potężne pole magnetyczne, które są konsekwencją ich niezwykłej budowy. Mogą one sięgać nawet dziesięciu do potęgi jedenastej Tesli, choć zazwyczaj wynoszą około dziesięć do potęgi ósmej Tesli. Dla porównania pole magnetyczne Ziemi jest od nich biliony razy słabsze. Temperatura powierzchni gwiazdy neutronowej sięga milionów stopni Celsjusza. Dla porównania temperatura powierzchni naszego Słońca to około pięć tysięcy siedemset stopni Celsjusza. Gratulacje! Właśnie poznałeś podstawy formowania się oraz budowy gwiazd neutronowych. Oczywiście gwiazdy neutronowe klasyfikujemy na podstawie obserwowalnych zjawisk. Najbardziej znane są dwa typy gwiazd neutronowych, czyli pulsary i magnetary. Pulsary charakteryzują się bardzo szybką rotacją, zazwyczaj od jednego do dziesięciu obrotów na sekundę. Zjawisko pulsowania wynika z emisji promieniowania w postaci wiązek z biegunów magnetycznych. Niczym światło latarni morskiej, omiatają one przestrzeń, a obserwator rejestruje błysk wówczas, gdy wiązka przecina jego linię wzroku. Energia tej emisji pochodzi z powolnej utraty prędkości rotacyjnej. Zjawisko określane mianem spin-downa. Magnetary w przeciwieństwie do pulsarów rotują wolniej. Ich okres mieści się zazwyczaj w zakresie od dwóch do dziesięciu sekund. Charakteryzują się one emisją wysokoenergetycznego promieniowania, w tym rentgenowskiego i gamma.